Cześć wszystkim, tu Karlos jeden, a to następny odcinek jak zdobyć łatwym sposobem exp. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze. Dzisiaj będę wam pokazał następny quest, który nazywa się Dywany. O co, yy, o co tu chodzi? Trzeba po prostu zniszczyć sto dwadzieścia osiem, tam chyba nie, ile tam trzeba dywanów. Nie wiem, ale jest bardzo łatwy sposób, jak tam przejść. Jeśli kto właśnie teraz napisze pozdro, to ma auto, automatycznie ode mnie pozdro i plus żółwiczek ode mnie. Więc możecie się cieszyć. I co, co trzeba zrobić? Jeżeli macie tutaj wszystkie całe, musicie znaleźć ba, jakiegoś chłopa, który mają tam wszystkie tutaj dywany, tutaj przyjść ręki, nie mogą być tu żadnej dziury, to musi, możecie kontynuować. Tutaj właśnie jest za dużo właśnie dziur i nie polecam tutaj. Bo muszą mieć minimalne dziesięć dziur. Jeżeli będzie więcej, tego już nie zrobicie. A jaką zrobić taktykę? Musicie być tak. Tutaj bycie, musicie... Yy, czekajcie, tak, nagrywam. Yy, żeby mi nie przeszkadzać. I co trzeba zrobić? Trzeba po prostu zrobić tak. Tu zaczynamy. Tu tak, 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 tak. I tak dalej, i tak dalej. A jak będziecie tutaj, o, tak, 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 albo tak, i tak, i tak, tam różne, to zaczynacie później tak i co trzy rzędy, o tak. Trochę mnie laguje, no bo mi trochę przeszkadzają, bo dużo osób właśnie. Tak właśnie robicie co trzy rzędy, nie możecie trochę, nie możecie trochę spowolnić. Jeżeli później jak dojdziecie tutaj do tych trzech yy, yy, rzędów i kończycie, zostawcie ten jeden rząd, bo wiecie, bo będziecie trochę niepotrzebnie tracić czas, to zaczniecie robić ten drugi rząd, czyli te dwa rzędy ostatnie, i tak do samego końca, aż dojdziecie. Po prostu zaczynacie tutaj, zaczynacie tutaj te trzy rzędy, później ustawi, potem jak, potem jak zrobicie tak, o, potem robicie tak, trzy, tu, trzy rzędy, takim sposobem, potem do końca idziecie tu i potem te dwa rzędy robicie, o tak. I tak do samego końca. Ja dopiero przeszłem za dziesiątym razem, bo ja sam to Tak, yy, sam właśnie to znalazłem ten yy, sposób. I teraz tak. Jeżeli chcecie następny po, yy, poradnik, wbijcie aż trzydzieści lajków, a następny odcinek to będzie sadzonki. Jeżeli wbicie trzydzieści lajków, będą, to, to będą quest sadzonki. Jeżeli mi się uda, to zrobię to na drugim koncie, ale wątpię to, bo jeżeli byście nie wiedzieli, jaki mam nick, byście, nie wiem, zreportowali za, nie wiem, tam. Po prostu. Jeżeli wbijecie te trzydzieści lajków, to będzie quest sadzonki. Pokażę wam, jak zdobyć bardzo, bardzo łatwy sposób te trzydzieści tysięcy expo, który ja już zrobiłem na innym koncie, bo tutaj nie mam. Od razu mówię. Bo tam niektórzy będą mówili, że ja to zrobiłem. O, widzicie? Tylko zrobiłem to już na innym koncie, już na dwóch. Yy, u kolegów, u kolegów, u kolegów. Ja sam tego nie będę robił, bo ja to robię przynajmniej z jedną godzinę, a mi się tak nie chce, więc szczerze mówiąc mi się nie chce, ale od razu mówię, że da się przejść ten quest. Jeżeli chcecie więcej odcinków, jeżeli chcecie więcej tych poradników, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć.